Czarne serce, dramatyczne pożegnanie. Iwona Pavlović w żałobie po stracie ukochanej mamy. Zniknęła moja ostoja świeca, osoba ze złożonymi dłoniami. Nieprawdopodobnie bolesny czas dla czarnej mamby. Choć szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku oczy wszystkich zwrócone są na wiosenne ramówki i parkietowe emocje, Iwona Pavlović mierzy się z najtrudniejszym wyzwaniem w swoim życiu. Za czarnymi okularami, które coraz częściej towarzyszą jej w miejscach publicznych, kryje się głęboka strata, śmierć ukochanej mamy, Zenobii Szymańskiej. Pani Zenobia odeszła w wieku dziewięćdziesięciu dwóch lat, zamykając tym samym pewną epokę w życiu jurorki. Sytuacja jest niezwykle poruszająca, ponieważ mama była dla Iwony nie tylko rodzicem, ale przede wszystkim najlepszą przyjaciółką i życiowym przewodnikiem. Zenobia Szymańska zmarła spokojnie, w otoczeniu najbliższych, co jak podkreśla rodzina, dało im pewien komfort w tych dramatycznych chwilach. Informację o odejściu seniorki rodu potwierdził brat Iwony Pavlović, publikując w mediach społecznościowych wymowne, czarno-białe zdjęcie, które wywołało falę kondolencji ze strony przyjaciół i fanów programu Taniec z Gwiazdami. Wspomnienie o Zenobii Szymańskiej, dziewiętnaście trzydzieści trzy dwadzieścia dwadzieścia sześć. Wiek dziewięćdziesiąt dwa lata, odeszła jako nestorka rodu, pozostawiając po sobie wspomnienia całego pokolenia. Charakter. Zapamiętana jako osoba niezwykle ciepła, serdeczna i pełna humoru, która do końca pozostała świadoma i oddana rodzinie. Wpływ na Iwonę, to ona zaszczepiła w córce dyscyplinę i miłość do tradycji, będąc fundamentem jej sukcesów zawodowych. Ostatnie chwile upłynęły w domu, w atmosferze spokoju i miłości, o co zadbały jej dzieci. Warto zauważyć fakt, że Iwona Pavlović w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku musi uczyć się funkcjonowania w zupełnie nowej rzeczywistości. Żałoba po stracie matki to proces, którego nie da się przyspieszyć, a Czarna Mamba szuka obecnie oparcia w mężu i rodzeństwie. Choć świat mediów pędzi naprzód, dla Iwony czas się zatrzymał. Fotografie i listy stały się teraz najcenniejszym schronieniem, pozwalającym podtrzymać więź z kobietą, która przez ponad sześć dekad była jej największą fanką. Rodzina Szymańskich i Pavlović otrzymała setki wiadomości od osób, które miały okazję poznać panią Zenobię. Wszyscy zgodnie podkreślają, że jej życzliwość była zaraźliwa. Fakt, że odeszła tak spokojnie, jest dla bliskich jedynym pocieszeniem w tym bezmiarze smutku. Iwona, mimo ogromnego bólu, stara się zachować profesjonalizm w swoich zobowiązaniach, ale każdy, kto ją zna, widzi, że jej powściągliwy uśmiech ma dziś zupełnie inny wymiar. Internauci łączą się w bólu z jurorką. Pani Iwono, mama zawsze będzie przy pani, w każdym kroku na parkiecie. Wielka strata, taka wspaniała i pogodna kobieta. Wyrazy współczucia dla całej rodziny.
W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku ta osobista tragedia przypomina nam wszystkim, że za blaskiem fleszy kryją się ludzie, których dotykają takie same dramaty jak każdego z nas. A wy jak wspominacie obecność mamy Iwony Pavlović w jej życiu? Czy pamiętacie wspólne zdjęcia i wywiady, w których artystka z taką miłością opowiadała o pani Zenobii? Czy uważacie, że praca i powrót do obowiązków w Tańcu z Gwiazdami pomogą Iwonie przetrwać ten najtrudniejszy czas? Czy może powinna teraz całkowicie odciąć się od mediów? Koniecznie dajcie znać w komentarzach pod tym tekstem i prześlijcie słowa wsparcia dla naszej czarnej mamby. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, by być na bieżąco z najważniejszymi informacjami ze świata gwiazd.